No dobra, wychodzisz w nocy na dach, żeby pooglądać gwiazdy, a cały nieboskłon jest czerwony, jakby ktoś potraktował go keczupem. Na tym tle spadające gwiazdy wyglądają jak frytki. Coś niesamowitego. Ale czy to mogłoby się w ogóle zdarzyć? Zadawałeś sobie to pytanie przez całe życie, ale w tym momencie nawet o tym nie wiesz. Właśnie obudziłeś się oszołomiony i zdezorientowany w jakimś laboratorium. Nie pamiętasz, kim jesteś i jak się tu znalazłeś. Ogólnie czujesz się dobrze, tylko trochę bolą cię oczy. Dookoła widzisz mnóstwo akwariów i klatek z karaluchami, wężami, żukami gnojowymi, orłami, a wyrak wlepia w ciebie swoje ogromne, wybałuszone ślepia. Pod nogami przebiega ci kot, uprzedzając jakąkolwiek reakcję z twojej strony. Nagle słyszysz zbliżające się głosy. Intuicja podpowiada ci, żeby jak najszybciej opuścić to miejsce. Jacyś ludzie rzucają się za tobą w pogoń. Słyszysz, jak krzyczą „zatrzymaj się”, dodając jeszcze coś, czego już nie wyłapujesz. Znalazłeś się w długim korytarzu i pośpiesznie kierujesz się w stronę wyjścia ewakuacyjnego. Trafiasz na zieloną polanę. Ogromny budynek, z którego właśnie się wydostałeś, wygląda jak jakaś sekretna baza. Pokonujesz wysoki płot otaczający cały kompleks i wbiegasz do lasu. Po jakimś czasie stwierdzasz, że zgubiłeś pościg. Możesz w końcu chwilę odpocząć i zastanowić się, o co w tym wszystkim chodzi. Wspinasz się na wzgórze i rozglądasz dookoła. Widok przepięknego, czerwonowego zachodu słońca momentalnie cię uspokaja. Gdzieś w oddali dostrzegasz miasteczko. Musisz się tam dostać, zanim się ściemni. Twój sprint najpierw zamienia się w trucht, a potem w szybki marsz. Wkrótce jesteś tak wycieńczony, że ledwo możesz się ruszyć. Wtedy widzisz sylwetki jakichś ludzi, którzy zmierzają w twoją stronę z latarkami w rękach. Nie masz już sił, by dalej biec, więc decydujesz schować się na wysokim drzewie. Prześladowcy mijają kryjówkę, na szczęście cię nie zauważając. Po chwili spoglądasz w górę i twoim oczom ukazuje się coś, co niemal zwala cię z gałęzi. Słońce zaszło już za horyzont, ale niebo wciąż spowija czerwień. Księżyc błyszczy się jasno-żółtym światłem, a sklepienie usiane jest tysiącami pomarańczowych, złotawych, białych i niebieskich gwiazd. Co się dzieje? To musi być sen. Czy coś stało się z ziemską atmosferą? A może wylądowałeś na zupełnie innej planecie? Widok pomalowanego na czerwono kosmosu sprawia, że kotłują się w tobie sprzeczne emocje. Uczucie podziwu miesza się ze strachem, aż do oczu napływają ci łzy. Schodzisz na dół i rozpalasz ognisko. Jest już późno i robi się zimno. Nie pamiętasz, jak się tego nauczyłeś, ale wzniecasz ogień bez zapałek i zapalniczki, tylko przy pomocy patyków oraz kamieni. Ale płomień jest przezroczysty, praktycznie niewidzialny.
To z powodu pomarańczowo-czerwonej łuny światła docierającej z nieba. Zielone liście drzew przenika ta intensywna barwa, przez co wyglądają, jakby były brązowe. Mógłbyś patrzeć na ten nowy świat całymi dniami, ale z chwili zadumy wyrywa cię dźwięk pękających gałązek i szelest liści. Strach dodaje ci sił, więc biegniesz do miasta. Samochodowe klaksony, alarmy, zgiełk, dźwięki cywilizacji stają się coraz głośniejsze. Jeszcze tylko kawałek. W końcu docierasz na skraj lasu i wchodzisz na miejską drogę. Mija cię karetka, ale ledwo dostrzegasz czerwone światła kogutów, ponieważ przesłania je kosmiczny blask. Nagle wracają do ciebie fragmenty wspomnień. Jesteś naukowcem, całe życie badałeś wszechświat i już wiesz, dlaczego ma taki kolor. Wygląda na to, że w pobliżu Ziemi wyłoniła się potężna gwiazda. To jedyne sensowne wyjaśnienie. Kosmos jest zazwyczaj czarny, ponieważ wszystkie gwiazdy są bardzo oddalone od siebie i od naszej planety. Te najbliższe znajdują się 4 lata świetlne od Ziemi. Żeby dostać się z punktu A do punktu B, potrzebowalibyśmy 137 tysięcy lat. Emitowane przez nie światło nie jest w stanie rozjaśnić ogromnej przestrzeni rozciągającej się pomiędzy. Jednak gdyby zredukować te odległości, coś takiego byłoby jak najbardziej możliwe. Wiesz o tym, ponieważ właśnie z tego powodu mgławicę Koński Łeb otacza czerwonawo-różowa łuna. Niezmierzone światło docierające z pobliskich niebieskich gwiazd zostaje wchłonięte przez wodór, który jest najobficiej występującą substancją we wszechświecie. Potem naładowane atomy wodoru zderzają się z elektronami i tak powstaje czerwony blask. Jeśli jakimś cudem nieopodal Ziemi pojawiłaby się niebieska gwiazda 75 tysięcy razy potężniejsza od Słońca, nasza planeta, nie, nasz cały Układ Słoneczny znalazłby się w poważnym niebezpieczeństwie. Musisz jak najszybciej odszukać ludzi i ich ostrzec. Biegnąc wzdłuż drogi zauważasz, że z lasu wyłaniają się twoi dręczyciele. Przyspieszasz i wychodzisz na ruchliwą ulicę. Już masz zacząć krzyczeć, żeby wszyscy schowali się w domach, zamknęli w piwnicach, ale coś przykuwa twoją uwagę. Ludzie są zupełnie spokojni. Nocne niebo jest czerwone, ale wszystko wskazuje na to, że nikt się tym nie przejmuje. Najwyraźniej to dla nich normalne. Może naprawdę znalazłeś się na innej planecie? Mimowolnie się zatrzymujesz i wtedy doganiają cię ludzie z bazy. Nie wyglądają na złoczyńców, wręcz przeciwnie. Cieszą się, że cię widzą i nareszcie mogą z tobą porozmawiać. Dlaczego uciekłeś? Co się stało? Pyta jeden z nich. Wy mi powiedzcie, dlaczego kosmos jest czerwony? Krzyczysz zdezorientowany. Patrzą na ciebie z uśmiechem, twierdząc, że to twoja sprawka. Że co? Teraz już kompletnie nic nie rozumiesz. I nagle wraca ci pamięć. Jesteś naukowcem specjalizującym się w badaniach wzroku, zwłaszcza u stworzeń, których widzenie jest setki razy lepsze niż to człowieka, czyli karaluchów, węży, żuków gnojowych, orłów, wyraków, kotów.
Udało ci się połączyć właściwości ich unikalnego zmysłu patrzenia i wszczepić je w ludzkie oczy, a konkretnie w swoje. Teraz nie dość, że dostrzegasz obiekty z dużych odległości i wszystko jest wyraźniejsze, widzisz też w różnych spektrach, gamma w ultrafiolecie i podczerwieni. Zauważasz energię, których nie wychwyci żadne inne ludzkie oko. Twój wzrok z każdą godziną po eksperymencie staje się coraz lepszy. Pierwszym kolorem, jaki ujrzałeś przy tej zwiększonej wrażliwości, był czerwony. Kosmos jest niezmiennie czarny, ale teraz widzisz blask z mgławicy, wyglądem przypominającej konia oraz z innych potężnych gwiazd, które rozświetlają atomy wodoru. Jedynym skutkiem ubocznym była tymczasowa utrata pamięci, dlatego nie rozpoznałeś swoich współpracowników z laboratorium. Spektrum czerwieni to dopiero początek. Twój wzrok z czasem poprawi się jeszcze bardziej i ujrzysz następne kolory oraz energię. Linie wysokiego napięcia i mikrofalówki będą błyszczeć. Dla ciebie nocne niebo stanie się przepiękną mieszanką rozmaitych odcieni. A więc odpowiadając na pytanie, czy kosmos mógłby być czerwony, trzeba uznać, że tak, gdyby tylko nasz wzrok pozwalał nam to zobaczyć. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.